To, co ja dzisiaj kupiłem. To jest... Dobra. Przejdźmy do wczoraj. Wczoraj byłem w Krainie Bajek, w Karpaczu, bo jak wiecie, ja w nim jestem. Kupiłem sobie squishy. Po prostu chcę powiedzieć, że sobie squishy kupiłem. Jakąś bułkę i donata chyba. Oba są spoko, ale dziś byłem na deptaku w Karpaczu i kupiłem w automacie Lego Ninjago. Dziś sobie to otworzymy. To jest jakby to podróba. Oryginalne Lego. O, otworzyłem i już widzę coś niepoprawne. Kolie z białym ninją. Od kiedy? Jeszcze złota maska. Okej, złóżmy to coś. No i mamy. Dobra. Okej, teraz składam to. No i mamy. Wow, mam taką archiwalną minifigurkę. Czemu ja się odczepiła rękę, więc ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Cześć!